Witam w kolejnym dniu moich zmagań z akwarium. Jak widać, sekcje są sklejone. Minęło już dwadzieścia cztery godziny, ale ja im daję jeszcze trochę odpocząć. Dzisiaj zajmiemy się czymś innym. O! Dzisiaj zrobimy sobie kulki gliniano-torfowe. Może większość osób nie wie, zwłaszcza tych, które chodzą tylko i wyłącznie po sklepach. Kulki gliniano-torfowe zbudowane są z gliny i z torfu. Glinę tą, zobaczcie, jaka fajna, mięciutka plastelinka, mam z budowy, która jest całkiem niedaleko. U nas w Szczecinie gliny występują prawie wszędzie. Nie ma żadnego problemu, żeby sobie taki kawałek gliny zdobyć. To samo z torfem. Torf, jeżeli ktoś ma gdzieś jakieś jeziorko, rzeczkę, gdzieś jakiś zalew, na pewno znajdzie sobie trochę torfu. Wystarczy to tylko teraz dobrze wymieszać i będziemy mieli własne zrobione kulki gliniano-torfowe. Zarówno torf, jak i glina ma bardzo dużo minerałów, które potrzebują nasze rośliny, tak? Ja zawsze robiłem takie kulki samemu i one u mnie zawsze się bardzo dobrze spisywały. Wiem, że zawsze jak wykopywałem później gdzieś jakąś taką kulkę, w nią było wbite całe masę korzeni i te rośliny, które znalazły sobie taką kulkę, zawsze wyglądały lepiej niż rośliny rosnące gdzieś kawałek dalej, które takie kulki na przykład sobie nie znalazły. Ja w tym akwarium mam zamiar umieścić, powiem szczerze, bardzo dużo takich kulek. Powierzchnia mojego akwarium to jest metr dwadzieścia kwadratowy. sto dwadzieścia centymetrów kwadratowych to jest bardzo dużo. Dlatego takich kulek no, będę potrzebował też sporo. Nie jest to trudna praca. Starczy wszystko bardzo dobrze, ładnie pomieszać. Torf jest mokry, glina trochę taka widzę w środku gdzieniegdzie wyschła, ale to zaraz od torfu sobie nasiąknie. Jak ktoś kiedyś w życiu urabiał ciasto, to i z tym sobie poradzi. O, jest jakaś twarda bryła. Jeszcze nie zwilgotniała. Jeżeli jest za suche, to można dolać wody. U nas ostatnio kilka dni już nie pada, więc glina jest w miarę sucha. Dobra, ja sobie to fajnie mieszam. Jak wymieszam, wrócimy, pokażę Wam, jak ja z tego robię kulki. Tak. Dobrze wymieszać.
Ja to zawsze mieszam, aż zrobi się taka piękna, jednolita papka. Z tego miejsca pozdrawiam swoją żonę, która w jednym z filmów zauważyła, że nie miałem obrączki. Kochana żono, mam obrączkę. Proszę, zobacz, jest, jest obrączka. Tym razem na filmie. Nie będziesz krzyczeć, że nie założyłem. Tak jak zawsze, że do pracy ściągam. Dobra, powstała z tego w miarę jednolita papka. Przesadziłem trochę z wodą, dlatego zrobiło mi się nieco błotka, ale nie chcę tu już nic dodawać, żeby nie mieć potem za dużo tego. O. Już sobie uformowałem coś takiego. Najzwyczajniej w świecie nie robię z tego żadnej kulki. Robię sobie to takiego o zgniotka, nazwijmy to taki o mały wałeczek. No może nie mały. Nie wiem, czy to widać, ale o, coś takiego. To odkładam o na blachę do pieczenia. Mam swoją, nie będę potem piękł na tym ciasta i robię następny. I tak jeden przy drugim sobie układam. To nie musi być kulka, to nie musi być ładne, to będzie w moim akwarium, tak? Ja to zrobię dzisiaj, jutro włożę do akwarium i być może nie zobaczę już tego nigdy więcej, więc nie przejmuję się tego kształtem i wyglądem. Roślinom też jest strasznie z tego powodu wszystko jedno, jaki to ma kształt i wygląd. No, także jak widać, taka fajna zabawa w błocie. Oczywiście mam obrączkę, żeby nie było. Także o, kolejne. I tak oto do zapełnienia całej blachy. Tak. To też nie może być za grube, bo ja planuję dać około centymetr, może półtora tej ziemi na dno, więc nie mogę mieć za dużych tych kulek, żeby nie wystawały, aczkolwiek to i tak niewiele przeszkadza. Jest jeszcze sporo takich bryłek gliny, które były za twarde, żeby je ładnie rozgnieść i to od razu wyczułam w palcach. Chyba że wyczuję jakiś kamień, no to wyciągam. No z kamienia to raczej rośliny nic nie wyciągną. Dobra. Ja się bawię dalej. Do zobaczenia później.
Dobra, ta blacha jest skończona. Zostało mi jeszcze tyle. To z tego zrobię już drugą blachę, ale tego już nie będę nagrywał. Tak jak mówię, mi nie zależy na kształcie, na wyglądzie, to ma spełniać swoją funkcję, dlatego one są krzywe, ale ja tego naprawdę nigdy nie, nie odczuję. Za parę dni będę rozbierał swoje stare akwarium, zobaczę, jak tam wyglądają kulki zrobione dokładnie tą samą metodą. Yy, także będę <laughs> wiedział, czy rośliny to zjadły, czy nie. Dobra, na dzisiaj to tyle. Yy, pozdrawiam żonę jeszcze raz. Proszę bardzo, mam obrączkę. Także gliniane łapska, do zobaczenia.